Witam wszystkich serdecznie w kolejnym filmiku. Dzisiaj kolejna część serii Wladek Otwiera. Dzisiaj będę otwierał po raz drugi gazetkę Bravo Sport, unboxing gazetki Bravo Sport. Zobaczymy, co tam się znajdzie w saszetkach, ponieważ dostałem sygnały, że te saszetki mogą być te same, że się tam powtarzają. Nie chcę mi się w to wierzyć, żeby Panini tam zależało na tym, żeby w takiej zwykłej gazetce, nie wiem, mieszać i wkładać do każdej albo prawie każdej takie same saszetki, także zakupiłem wszystkie, znaczy wszystkie, ogólnie nie było już praktycznie dostępnego tego Bravo Sport. Przeszedłem się po kilku kioskach, udało mi się jeszcze dwa egzemplarze tej gazetki zakupić i zaraz zobaczymy, jak się to będzie powtarzało. Tutaj wyżej położyłem karty, które miałem w pierwszej gazetce i zobaczymy, co będzie w następnej. Rozrywamy oczywiście pierwszą sztukę. Limitowane karty, wiadomo, te same. Żyro i Lovenkic. I zobaczymy teraz saszetkę, czy się powtórzy. Chociaż też dostawałem sygnały, że trafiały Wam się fajne karty, że nawet top mistrza ktoś trafił w takiej gazetce. Także gratuluję, jeśli to prawda, to super, super sprawa, żeby z takiej gazetki wyciągnąć top mistrza. No i oczywiście już widzę na pierwszy rzut oka, że będą inne karty. Tu mamy Zajdera, Borysiuka, Jankowskiego z Wisły, Surmę, Bartlewski jako gwiazda z Podbeskidzia i mistrz obrony Jakub Słowik z Jagiellonii. Tak więc pierwsza gazetka, zupełnie inne karty. No i tak znając życie, tu też będą zupełnie, no tak mówię, no, Panini myślę, że wszystko jedno. Jeśli chodzi o zwykłe saszetki, co się w nich będzie trafiało. Jak ktoś ma szczęście, to pewnie może trafić top mistrza, oczywiście limitowane karty. No i zobaczymy, co nam się trafi w zwykłej paczuszce. Oczywiście liczę na top mistrza, ale ja póki co jeszcze top mistrza nie trafiłem w swoich paczuszkach. Tu mamy też zupełnie inne. Mateusz Piątkowski. O, fajne trafienie, bo Piątkowski to teraz jest jeden z najlepszych strzelców Ekstraklasy. Świetnie się spisuje i praktycznie w każdym meczu strzela bramki. Teraz Jagiellonia jest na fali. Wczoraj wygrała z Wisłą 2-0 na wyjeździe, także spore osiągnięcie. Wisła znowu w dołku. Niedawno była na liderze, teraz już gdzieś tam spada w środek tabeli. Łukasz Bielak z Łęcznej, Sobolewski powtórka moja, Daniel Chmiel, też fajny, dobry napastnik, też tam nieźle sobie radzi. Pod Beskidziu strzela sporo bramek. I Dariusz Dudka, też powtórka. I Radosław Sobolewski, powtórka. Najsłabsza saszetka z tych wszystkich. Tak więc widzicie, może tutaj troszkę podwyższę. Chociaż nie, myślę, że widać wszystko dobrze. W każdej gazetce trafiłem inne karty. Nie były to jakieś rewelacyjne karty, nie było nic tutaj specjalnego. Nie trafił się żaden top mistrz, nie trafiła się żadna karta z kluczowymi zawodnikami. Jedynie takie podstawowe mistrz obrony albo zwykłe bazówki, ewentualnie gwiazdy i wschodzące gwiazdy. Tak więc widzicie mniej więcej, jak to się rysuje, co można trafić. Jeśli ktoś trafił naprawdę to samo co ja, to musiał być to po prostu taki zbieg okoliczności, że wyjął z saszetki podobne karty do mnie. Chociaż tak jak mówię, nie chce mi się za bardzo w to wierzyć. Na dzisiaj to wszystko. Postaram się jeszcze, jeśli gdzieś spotkam, dokupić więcej tych gazetek Bravo Sport, bo to fajna sprawa. Dostajemy te limitowane karty, karty z limitowanej edycji, które można sobie później fajnie wymieniać, bo to będą jeszcze minie jakieś 2-3 tygodnie, kiedy ta gazetka już zajdzie z kiosków i to będzie naprawdę poszukiwana karta. Póki co chyba one tylko te limitki są w tym Bravo. A może się mylę. Zobaczymy, czy będą jeszcze gdzieś indziej. Na dzisiaj to wszystko. Do zobaczenia. Dzięki za oglądanie. Cześć.